Cześć, siemanko, z tej strony DBIL, przez niektórych nazywany Debil, ale mniejsza z tym. Dzisiaj pokażę Wam, jak zedytować pliki Cube Worlda, głównie same modele. Będą nam potrzebne dwa programy, Asset Browser i CWME, czyli Cube World, bodajże Mapedit, jakoś tak coś się nazywa. Pierwsze co, otwieramy Asseta, File, Open, szukamy, gdzie mamy zainstalowanego, mamy folder Cube Worlda, otwieramy, wybieramy data 1 i jakby wypakowujemy na pulpit interesujący nas plik. W moim przypadku to nawet nie wiem, co to będzie. Powiedzmy, weźmiemy wood crossbow, że o nie, weźmiemy łuk. Zapisujemy gdzieś, aby nam było wygodnie. Otwieramy CWME, to możemy zamknąć, File, Open. O, jest, OK. I widzicie, mamy tutaj model, czekaj, co to był, łuk, tak? Łuk, możemy sobie to... I tak wygląda nasz łuk. Możemy go sobie zedytować dowolnie jak chcemy, możemy tutaj pododawać, tak. Można zmienić kolor pędzla. To mi to coś nie działa. Ok. A działa. Możemy sobie zmienić, możemy coś poddawać, możemy kolory zmienić, prawym klawiszem myszki się usuwa, możemy na przykład to usunąć, wstawić inny kolor, także możemy zedytować, jak tylko chcemy. Teraz wystarczy nam to save, czyli zapisać. Tylko czekajcie, tu trzeba, to trzeba zapisać dokładnie pod taką samą nazwą. Najlepiej kliknąć na tą wcześniejszą. Mamy tu już nowy łuk. Ponownie otwieramy Asseta, File, Open. Znowu wybieramy, gdzie mamy zainstalowanego Cube Worlda. U mnie jest pulpit, tu jest pulpit. OK. I teraz klikamy Insert, Edit Insert. Wybieramy nasz plik i już jest zainstalowany. Nie będę odpalał Cube Worlda, żeby wam pokazać, że to działa, ale to naprawdę działa, musicie mi uwierzyć. Linki do ściągnięcia programów będą w opisie. To wszystko, pozdrawiam was, cześć!